Dobry, witamy Państwa serdecznie na konferencji Partii Polska 2050 Szymona Hołowni. Mamy dzisiaj gości w Lubartowie pani poseł, pani wiceministra Edukacji Narodowej Joanna Mucha. Witamy serdecznie i dzisiejsze spotkanie chcielibyśmy poświęcić naszym kandydatom Polski 2050, którzy startują do Rady Powiatu i do rad gmin, również na wójta w ramach Koalicyjnego Komitetu Wyborczego Trzecia. W okręgu numer 1 w mieście Lubartów ja, Jakub Wróblewski, otwieram listę naszych kandydatów. Jestem wieloletnim samorządowcem. W samorządzie lubartowskim jestem od ponad 20 lat. W tej kadencji zdecydowałem się kandydować do Rady Powiatu. Obok mnie startują jeszcze Marzena Faraj. Marzena Faraj jest położną, ma wykształcenie wyższe, pracuje w lubartowskim szpitalu. W zeszłym roku odebrała zaszczytne wyróżnienie położnej roku w ogólnopolskim plebiscycie Hipokrates. Jej pasją są podróże, które dzieli z córką, odwiedza wiele różnych miejsc na świecie. Oprócz Marzeny Faraj kandyduje Michał Żmurek, młody, prężny przedsiębiorca, dumny tata Ady i Wojtka, mąż Klaudii, który jest twórcą wielu projektów biznesowych, między innymi nieodległej restauracji, jest absolwentem Wyższej Szkoły Biznesu i Administracji w Warszawie i aktualnie studiuje na studiach MBA. W okręgu numer 2 to są gminy Lubartów, Kamionka, Michów i Abramów. Naszą partię reprezentuje Stanisław Jedut. Stanisław Jedut, szczęśliwy emeryt, ale bardzo aktywny człowiek, w przeszłości radny, doświadczony samorządowiec, wójt gminy Kamionka dwóch kadencji, włożył istotny wkład w budowę infrastruktury telefonicznej, wodociągowej w gminie. Również owocem jego pracy są zmodernizowane drogi, budynki użyteczności publicznej, boisko wielofunkcyjne, a także rewitalizacja parku w Kamionce. Drugą osobą kandydującą jest Mariusz Morawski. Mariusz Morawski, nauczyciel dyplomowany, naucza w Michowie języka niemieckiego, przedsiębiorczości, wychowania fizycznego, jest doradcą zawodowym, jest osobą bardzo zaangażowaną w wiele projektów z zakresu edukacji wielokulturowej i antydyskryminacyjnej. W wolnych chwilach uprawia narciarstwo, jazdę na rowerze. Okręg numer 3 są to gminy Kock, Firlej, Żeżany, Ostrówek.
Może tak będzie łatwiej. Małgorzata Zagojska, mężatka, z niedowierzaniem czytam, że również babcia, magister prawa, w niedawnych czasach do zeszłego roku zastępca wójta gminy Firlej, wcześniej kurator, specjalista dla dorosłych, w wolnych chwilach lubi poezję, dobry film psychologiczny, no i jest I szybownictwo, tak jest.
I szybownictwo.
I oraz Stanisław Mikołaj Jeśkiewicz, proszę bardzo, absolwent m.in. Wyższej Szkoły Pedagogicznej imienia Powstańców Śląskich w Opolu, Uniwersytetu Warszawskiego, a także UMCS-u w Lublinie, emerytowany nauczyciel, dyrektor liceum w Kocku, były burmistrz Kocka i zastępca wójta gminy Ostrówek. Obecnie czas wolny poświęca na szachy, brydż sportowy, wędkarstwo i ogrodnictwo. I ostatni okręg, okręg numer 4, który obejmuje gminy Niedźwiada, Serniki, Ostrów Lubelski i Mścimów. Andrzej Bojan, 61 lat, żonaty, troje dorosłych wnuków. Przez wiele lat pracował w Urzędzie Gminy Niedźwiada na wszelkich stanowiskach związanych z inwestycjami, ze strategią, z informatyką. Na co dzień zaangażowany w krótkofalarstwo. Też prowadzi kilka stron internetowych i na bieżąco wspiera lokalną społeczność w rozwiązywaniu problemów elektronicznych i informatycznych. Oraz Katarzyna Florek, nauczyciel i psycholog, mama 14-letniej Mai, pracuje w dziale personalnym dużej międzynarodowej firmy, jest zaangażowana w psychologię, w rozwój młodych pokoleń. Na co dzień wraz z mężem prowadzą młyn Florek właśnie na terenie gminy Serniki. Mamy jeszcze ze sobą, chcielibyśmy Państwu przedstawić, przepraszam bardzo, kandydatów, którzy kandydują do samorządów gminnych z list Trzeciej Drogi. Przede wszystkim jest to kandydat na wójta gminy Serniki. Miała być niespodzianka, tak? Stanisław Marzenda. Zapraszam. Zapraszam tutaj przed kamery. Emerytowany oficer policji, wójt gminy Serniki w dwóch kadencjach, został wybrany wójtem w roku 2010 i w roku 2018, nie, przepraszam, w roku 2014, przepraszam. Autor publikacji książkowej Monografia rodu Marzendów, regionalista, współautor m.in. dziejów gminy Serniki oraz gminy Serników portret własny. Jak Państwo pewnie mi nie uwierzycie, jego zainteresowania to historia lokalna i historia, tak i polityka. Dobra książka również. Mamy także dwóch kandydatów do Rady Gminy. Jednym kandydatem niestety nieobecnym jeszcze w tej chwili jest do Rady Gminy Lubartów Mateusz Kotliński.
który kandyduje z okręgu, który obejmuje miejscowość Nowodwór. Jest to człowiek wszechstronnie utalentowany, czeladnik, złotnik, jubiler, student dwóch kierunków studiów ekonomii i politologii. Na co dzień zajmuje się polityką pieniężną, implementacją polityk samopodtrzymującego rozwoju. Hobbystycznie gra na akordeonie, w kapeli pieśni i tańca Sokół w Kamionce, na pianinie i amatorską piłkę nożną. Oraz Jacek Pycka. Już się nam schował Jacek, przepraszam.
Dziękuję.
Nie wiem, gdzie jest. Tak, Jacek Pycka, lat 40, żonaty przedsiębiorca, który kandyduje do Rady Miasta Kamionka, mieszka w Kamionce od 20 lat. Tam prowadzi serwis sprzętu ogrodniczego. Chce skupić się przede wszystkim na poprawie jakości miejskiego wodociągu i sprawić, żeby Kamionka była przyjaznym i spokojnym miejscem do życia, nie tylko dla mieszkańców, ale także dla osób odwiedzających ten.
Szanowni Państwo, jak Państwo widzicie, słońce zaświeciło nad kandydatami naszymi Polski 2050 do Rady Powiatu. Mam takie wrażenie, że od paru miesięcy widzimy, że Polska się budzi, a ja mam głębokie wrażenie, że teraz samorząd się budzi. To widać w Lubartowie, to widać wśród ludzi, którzy kandydują i do Rady Miasta, i do Rady Powiatu. Tutaj mamy kandydatów do Rady Powiatu. Ludzie przestali się bać, a to jest to, co jest najważniejsze. Ludzie, którzy mają pasję, którzy chcą zrobić coś ciekawego, ludzie, którzy chcą realizować się dla innych, po prostu dla swoich społeczności lokalnych. Oni przez ostatnie lata nie mieli szans na to, żeby realizować się i po prostu dawać z siebie to, co mają. Dlatego, że ostatnie lata były duszne. Były latami, kiedy właśnie ludzie bali się właśnie swojej inicjatywy, bali się wychodzenia gdzieś do przodu. Dzisiaj to się zmienia i to się czuje. Czuje się nadzieję, czuje się tę emocję, która zawsze towarzyszy zmianie. Ja jestem przekonana o tym, że nasza koalicja, koalicja, która dzisiaj rządzi krajem, jest w stanie wygrać w powiecie lubartowskim te wybory i stworzyć zupełnie inną propozycję. Rozmawiałam z naszymi kandydatami, my oczywiście przedstawiamy tylko liderów naszych list tutaj do powiatu lubartowskiego, ale tych kandydatów jest na naszych listach więcej. Rozmawiałam z nimi. To nie są ludzie, którzy mówią, ja chcę zostać radnym. To są ludzie, którzy mówią, ja chcę coś zrobić i mówią o tym, co chcą zrobić. I to jest to nasze DNA, to jest to, co jest w nas w Polsce 2050, to poczucie i służby, i poczucie takiego entuzjazmu z działania na rzecz innych ludzi i poczucie, że ta zmiana jest potrzebna i że wszyscy jej oczekują.
Gorąco polecam naszych kandydatów. Mam nadzieję, że uzyskają Państwa poparcie. A ja w taki sposób, jak tylko będę mogła, jako posłanka tutaj ziemi lubelskiej, również z okręgu tutaj lubartowskiego, będę ich promowała, będę pomagała ich w kampanii wyborczej, a potem będę pomagała im realizować ich mandaty radnych. Mam nadzieję, że też dla dobra wszystkich tutaj mieszkańców. To chyba tyle.